Przygoda Marlenki. Autorska książka Sybille von Olfers to zimowa opowieść sprzed ponad stu lat, odkryta na nowo przez wydawnictwo Przygotowalnia. Ilustracje do książki przywodzą na myśl pracę Elsy Beskow. E, obie artystki tworzyły w stylu Art Nouveau. Sybille zdążyła w swoim krótkim trzydziestoletnim życiu napisać i zilustrować dziewięć książek dla dzieci. W przygodzie Marlenki e, odkrywamy cały urok i magię zimy, trzymając kciuki za tegoroczną zimę i śnieg. Książka dla dzieci już od około trzech lat. A po lekturze możemy zaproponować dzieciakom eksperymentalną zimową technikę plastyczną, jaką jest malowanie na taflach lodu. Będziemy potrzebować lodu, to znaczy zamrażamy nieco wody, mm, najlepiej w jakimś plastikowym pudełku. Wyrzucamy lód na tacę, no i już można zabrać się do malowania. E, najlepsze okazały się akwarele. Akwarelami można całkiem precyzyjnie malować na, na lodzie, ale jeśli, jeśli kształty zaczną się rozmazywać, no to nic nie szkodzi tak naprawdę.